Czas na porównanie obu zawodników. 2 lata starszy Damian Zorczykowski. Wzrost identyczny u obu panów. Waga, no właśnie, to jest ten aspekt, o który się martwiliśmy podczas wczorajszej ceremonii ważenia. Doświadczenie identyczne, jeśli chodzi o liczbę walk. Więcej wygranych w rekordzie Daniela Rutkowskiego.
Panie i panowie, przed nami mistrzowskie starcie zakontraktowane w formule MMA na 5 rund po 5 minut w limicie kategorii piórkowej. Sponsorami tego pojedynku są Blachy Pruszyński oraz Goliath Security. Walkę oceniać będą sędziowie punktowi Maciej Motylewski, Łukasz Porębski i Filip Niemkowicz. Sędzią czasowym tej walki jest sędzia Mariusz Pioskowik. A w tym pojedynku o mistrzowskie trofeum rywalizować będą w narożniku niebieskim 31-latek mierzący 170 cm i ważący 65,3 kg. Reprezentant Fight Club Łomża z zawodowym dorobkiem 6 zwycięstw i 3 porażek na koncie. Damian Zorczykowski! Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym. To 29-latek mierzący 170 cm i ważący 65,8 kg. Zawodnik Cross Fight Radom z zawodowym dorobkiem 7 zwycięstw i 2 porażek. Daniel Rutek Rutkowski! Mistrzowską walkę w ringu poprowadzi sędzia Łukasz Bosacki.
Ostatnie komendy sędziego Łukasza Bosackiego przekazane, ale zawodnicy doskonale znają zasady, które obowiązują dzisiaj w klatkoringu. W stawce pas mistrzowski, a więc walka zakontraktowana na 5 rund. Spodenki czarne Daniel Rutkowski, spodenki białe Damian Zorczykowski.
I już było bardzo miłe przywitanie, uśmiech na twarzy Rutkowskiego, skupienie u Zorczykowskiego. Zaczynamy ten pojedynek, odwrotna pozycja zawodnika z Crossfight Radom.
Było wysokie kopnięcie w wykonaniu Zorczykowskiego, ale nie był to najlepszy pomysł na tak doskonałego zapaśnika, jakim jest Daniel Rutkowski. Błyskawicznie przechwycona noga i sprowadzenie walki do parteru.
Wstaje jednak Zorczykowski, on jakiegoś czasu trenuje także w poznańskim Ankosie, tam szlifuje swoje zapasy. Udało mu się wstać po tym pierwszym sprowadzeniu Rutka.
Widzimy, z jaką dynamiką tymi underhookami, a więc podchwytami starał się odwrócić pozycję Daniel Rutkowski pod linami. Rozrywa ten klincz Damian Zorczykowski. Teraz dobre niskie kopnięcie, kolejne niskie kopnięcie w wykonaniu Rutkowskiego.
Sprytnie próbuje Zorczykowski atakować podbródkowymi. To jest naprawdę dobry pomysł przy ewentualnych zejściach Rutka po nogi. Teraz jednak nie udało się skontrować. Ma już jedną nogę wychwyconą. Od razu po kostkę drugiej kończyny sięga zawodnik z Radomia.
Tak jest. Jeśli jest problem, trzeba wyprowadzić uderzenie i po raz kolejny ruszyć po nogi. Konsekwentnie szuka sprowadzenia Daniel Rutkowski.
On w swoich walkach nigdy nie przestawał, zawsze atakował, zawsze wywierał presję i starał się właśnie atakować swoich przeciwników znakomitymi zapasami. Tym razem przed nim 5 rund. To może być jakiś czynnik, który gdzieś tam zadecyduje o pomyśle na ten pojedynek, ale jak na razie równie intensywnie jak zawsze.
Tak, ale trzeba też pamiętać o tym backgroundzie, o tej bazie, z której wywodzi się Damian Zorczykowski. To też jest zawodnik, który w parterowej grze spisuje się doskonale i dzisiaj też pokazuje to w defensywie przede wszystkim, nie pozwalając sprowadzać z łatwością tej walki do parteru Danielowi Rutkowskiemu.
Jest kolano Rutka. No tak, tylko właśnie wspominałem o tej jedynej porażce z Krystianem Krawczykiem. Tam to, co zawiodło w grze Zorczykowskiego, to właśnie były zapasy. Krawczyk był w stanie przewracać i kontrolować rywala na tyle, że Zorczykowski nie potrafił zagrozić tym swoim bardzo niebezpiecznym BJJ. I to jest pewnie największy znak zapytania i największa rzecz, która pozwoliła specjalistom przed tą walką stawiać na Rutka i to jego umieszczać w roli faworyta.
Tak, ale jak mówi słynne motto, którego używa trener SBG, a więc klubu, w którym trenuje Conor McGregor, John Kavanagh, on mówi win or learn, a więc zwyciężaj albo się uczy. Być może właśnie z tej porażki wyciągnął wnioski, przyłożył się do tej płaszczyzny zapaśniczej Damian Zorczykowski i z tego właśnie słabego punktu gry zrobił swoją mocną stronę.
Ale nie boi się kopnięć, potężnych kopnięć Zorczykowski, już kilka i high kicków, i kopnięć na wątrobę trafiło teraz. Czyżby gilotyna? Jest dobry uchwyt, ale Rutek ucieka z tego dzięki świetnym zapasom.
I teraz to Rutkowski będzie chciał starać się skontrolować tę pozycję, przede wszystkim ustabilizować tę pozycję, bo tego nie udaje się robić dotychczas w konfrontacji z Damianem Zorczykowskim.
Za nami już 3 minuty, nie wiem kiedy zleciał ten czas, naprawdę mocny, mocny, dynamiczny, ciekawy pojedynek o pas Babilon MMA w kategorii piórkowej.
Tak jest, uspokoił nieco to tempo teraz
W końcu
Uwaga na palce, uwaga na palce!
Rutek. Chce przede wszystkim zaznaczyć swoją przewagę w tej odsłonie, zaznaczyć cenny czas spędzony z góry.
stara się wykluczać ręce swojego przeciwnika Zorczykowski. Gdzieś tam wysoko gardą pracuje, żeby neutralizować jego ataki rękoma.
Ale widzimy, jak teraz sprytnie Damian Zorczykowski wykorzystał moment nieuwagi, gdzieś podniesienie pozycji Daniela Rutkowskiego. Błyskawicznie skręca się, aby uciec spod rywala.
Ale jest też ważny w tej walce element tego, że mamy tutaj klatkoring. Przeważnie w tych sześciokątnych, ośmiokątnych klatkach narożniki nie są tak trudne do ucieczki jak właśnie w kwadratowym klatkoringu czy też w ringu. Naprawdę to jest duże utrudnienie dla zawodników będących z dołu.
Jest wepchnięty w ten narożnik Damian Zorczykowski. Stara się przede wszystkim teraz wywrzeć taką pasywność Daniela Rutkowskiego, nie zainkasować ciosów, przetrzymać do końca tej pierwszej rundy jak najbezpieczniej ten fragment walki.
Wybrzmiał gong i pierwsza odsłona za nami. Odsłona ciekawa, odsłona dynamiczna, odsłona, która jednoznacznie nie powiedziała, kto będzie w tym pojedynku dominował, ale końcówka dla Daniela Rutkowskiego.
Jesteśmy z tobą!
Intensywna praca w narożniku obu zawodników trwa w najlepsze.
Kontrola jest najważniejsza. Jak czujesz, że możesz iść dalej o krok, to idziesz. Jak nie, kontroluj. Taki cios jak ostatnio był, jedynki, bardzo ładnie.
Jeszcze najlepsze fragmenty tej pierwszej odsłony. Próba wysokiego kopnięcia w wykonaniu Zorczykowskiego, przechwycenie tej nogi i sprowadzenie walki do parteru.
No znajdywał miejsce na właśnie kopnięcia i w głowę, i w korpus Zorczykowski, tylko to zawsze jest broń obosieczna. Jak trafię, no to mogę posłać rywala na deski, ale jeśli on przechwyci w tempo to kopnięcie, to ja sam mogę wylądować na plecach.
Runda druga.
Po raz kolejny przywitanie na rozpoczęcie kolejnych 5 minut rywalizacji.
I znowu rozpoczyna się od uśmiechu Rutka. Poluje najpierw na niskie kopnięcie 29-latek z Radomia.
Stara się uciekać z tą nogą wykroczną już Damian Zorczykowski. Teraz próba takiego mocnego, zamaszystego ciosu z prawej ręki w wykonaniu Zorczykowskiego.
I konsekwentnie, konsekwentnie Rutek skupia się na tym, aby w stójce rozbijać nogę wykroczną Zorczykowskiego, aby odbierać mu mobilność, aby później to był zawodnik i cel łatwiejszy do sprowadzenia do parteru.
Ale doskakuje z tymi ciosami prostymi Zorczykowski. Na razie niezbyt celne. Dobry wydawał się to pomysł, ale jedna noga chwycona. Zejście na ziemię. I wydawało się, że będzie w stanie Rutek to tam utrzymać, ale sprytnie Zorczykowski. Są kolana Radomianina.
Damian Zorczykowski na razie do tego momentu pojedynku pokazuje, że jest zawodnikiem, który jak najbardziej zasłużył na tę walkę. Choć wielu wątpiło w jego umiejętności w konfrontacji z Danielem Rutkowskim. Dzisiaj pokazuje, że jest zawodnikiem, który potrafi postawić naprawdę trudne warunki gry Rutkowi. Próbował teraz haczyć Daniel Rutkowski, aby odwrócić pozycję pod linami, odwrócić pozycję w narożniku.
Stara się Zorczykowski tym dociskaniem do lin, do narożnika zabierać tleny Rutkowskiemu, ale jak dobrze to zrobił teraz zawodnik Crossfight Radom. Najpierw taki krótki sierpowy, potem jeszcze podbródkowy i musiał odskoczyć od niego Zorczykowski.
Natomiast kolanami teraz zapracował na korpus Damian Zorczykowski, jakby chciał odebrać troszeczkę tlenu Rutkowi.
Jest naprawdę straszny Rutkowski w tych swoich próbach sprowadzeń. On nie dość, że robi to bardzo dobrze technicznie, to jeszcze tak...
Dynamika tych akcji jest zabójcza i rywale nie potrafią po prostu sobie z tym poradzić, z tą eksplozywnością.
Mimo tego, że Zorczykowski w pierwsze tempo gdzieś tam wstaje, gdzieś tam unika tego sprowadzenia, to potem gdzieś koniec końców zawsze na nim, z boku, z prawej, z lewej, z tyłu, z przodu znajduje się Rutkowski.
Kilkadziesiąt sekund temu wpychany w narożnik Daniel Rutkowski, teraz to on kontroluje pozycję, ale rusza po gilotynę Damian Zorczykowski. Jest już chyba zerwanie tego uchwytu, chociaż cały czas pracuje nad tym duszeniem, nad techniką i przejściem w konsekwencji pozycji Damian Zorczykowski.
Na pewno ta prawa ręka była dobrze chwycona, ale lewa nieco gorzej. Teraz jest lepiej, są obie ręce zaciśnięte. Przeszkadza tam ręka Rutkowskiego, będzie wykorzystywał grawitację i ucieka Rutek z duszenia.
Ależ spokój Rutka przy tej obronie w defensywie. Jakby wiedział, że ten moment nadejdzie, aby wyrwać tę głowę, wystrzelił błyskawicznie kilkoma uderzeniami, pokazując, że jest podrażniony takimi ofensywnymi zapędami Damiana Zorczykowskiego.
Jest też Rutek bardzo trudny do skończenia. On po tym ostatnim pojedynku z Łukaszem Rajewskim w rozmowie ze mną mówił, kiedy go zapytałem, czy atak na nogę, który tam Łukasz Rajewski zastosował, naprawdę mocny, był bliski do zakończenia pojedynku. Rutek powiedział, tak szczerze to czułem, zaczynało boleć, ale albo Założyłem, że albo strzeli, albo nie strzeli. Najwyżej przegram, ale na pewno nie klepnę. Nie klepnął wtedy i zwyciężył ten pojedynek. To świadczy o naprawdę dużej twardości zawodnika z Radomia. Niecała minuta do końca drugiej odsłony. Pięknie.
Kontrola pozycji z góry, zerwanie właśnie tego uchwytu, wystrzelenie mocnym uderzeniem. Nie ma pośpiechu w akcjach Rutkowskiego.
Jest taka prawidłowość w tej pierwszej i drugiej rundzie. Przez pierwsze 2, 3, 4 minuty Zorczykowski skutecznie broni ataków Rutkowskiego. Zorczykowski stara się odpowiadać, atakować. Zorczykowski trafia, ale kiedy właśnie w ostatniej minucie już idzie na całość Rutek i sprowadza, wtedy ląduje na ziemi Zorczykowski. Tak było w pierwszych 5 minutach, tak jest też teraz.
Ostatnie 10 sekund rundy drugiej. Nie chce ryzykować wstawania Damian Zorczykowski, aby nie zainkasować niepotrzebnie jakiegoś mocnego uderzenia. 10 minut rywalizacji i obaj naprawdę wyglądają imponująco. A korzystając z okazji przypominamy, że już za tydzień premierowa gala Free Fight Federation, podczas której w walce wieczoru Marcin Najman i Paweł Trypson-Trybała zakończą wieloletni konflikt. Wracamy do Pruszkowa. Najlepsze fragmenty drugiej odsłony walki.
To jest właśnie to wyjście Rutka z narożnika. Dobrze, kombinacją zaskoczył rywala, potem pójście po nogę i właśnie cały czas nieustępliwość, dynamika. No i ucieczka z próby duszenia gilotyną w wykonaniu Zorczykowskiego. Rutkowski tylko spokojnie poczekał na dobry moment, wysunął głowę i już do końca tej rundy pozostał z góry.
Runda trzecia.
Przed nami ostatnia z tych klasycznych rund, potem już tylko ewentualne odsłony mistrzowskie. Narożnik czerwony, czarne spodenki Daniel Rutkowski, narożnik niebieski, białe spodenki Damian Zorczykowski. Idzie mocno teraz Zorczykowski, ale przyjmuje ciosy od Rutkowskiego w każdej z tych wymian. Kolana, kopnięcia frontalne, ale wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a w przypadku tego starcia wszystkie drogi prowadzą do jednej nogi Damiana Zorczykowskiego, do której uczepia się Daniel Rutkowski i koniec końców sprowadza. Jest jednak chwycona cały czas głowa zawodnika z Radomia, ale tam jest sporo miejsca, jest wsadzona ręka, jest wyciągnięta szyja i jest ucieczka.
Ale było trochę niebezpieczeństwa teraz, kiedy po tym wstaniu do stójki Zorczykowski znalazł się za plecami Rutkowskiego.
Ale błyskawicznie rusza do skrócenia tego dystansu Daniel Rutkowski. Chce przenieść ten pojedynek do parteru, chociaż w kontrze. Także próba sprowadzenia w wykonaniu Zorczykowskiego. Po raz kolejny z odwrotnej pozycji Daniel Rutkowski.
I powędrował niżej łokieć Zorczykowskiego, poczuł to kopnięcie na wątrobę.
Ale w odpowiedzi także middle w wykonaniu zawodnika z Łomży.
Dużo siły wkłada Zorczykowski w każdy z tych ciosów. Musi na pewno być Rutkowski uważny w każdej sekundzie. Ale prezentuje też nam cały wachlarz technik, nie tylko tej swojej bazy zapaśniczych Daniel Rutkowski. Jest sporo frontów, są kopnięcia, są też teraz mocne ciosy sierpowe zamknięte w narożniku Zorczykowski.
Ale były to tylko uderzenia, które miały właśnie skrócić dystans, aby ułatwić to skrócenie dystansu i próby, kolejne próby sprowadzenia walki do parteru.
Na razie jednak to nie nastąpi.
Uwaga na palce! Czas, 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 czas. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Niestety gdzieś tam zapodzięła się otwarta dłoń Damiana Zorczykowskiego, trafił w oko Daniela Rutkowskiego.
Daniel!
To się niestety czasem zdarza w tych otwartych rękawicach służących do walki w MMA.
Hej, panowie, panowie! Cisza, cisza, cisza. Proszę. Powoli przestaję. Teraz strona. Tu, z tej strony?
Sędzia Łukasz Bosacki sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Zawołał jeszcze oczywiście lekarza zawodów.
Palec w oko, nie? Tak, jest okej wszystko? Dobra, poczekaj tutaj, poczekaj tutaj, poczekaj tutaj.
Ale Rutkowski błyskawicznie informuje, że wszystko jest w porządku, wszystko widzi.
Uważaj na to, okej? Zamykaj ręce albo palce do góry, okej? Nie do oczu. Dobra. Do środka.
Przypomniał jeszcze przepisy tylko Łukasz Bosacki, aby nie atakować otwartą dłonią, a jeśli atakujesz otwartą dłonią, to skieruj palce ku górze.
Dotknijcie rękawic, tutaj, dotknijcie rękawic. Okej, cofamy się. Jedziemy, walka, fight! Jedziemy.
Ale w tym starciu mówiliśmy, nie ma żadnej złej krwi od razu. Zorczykowski bardzo solennie przeprasza swojego przeciwnika za ten niesportowy, nieumyślny oczywiście gest. Ładny teraz lewy Rutkowskiego, znów zapędza do narożnika Zorczykowskiego. Będzie próba wyciągnięcia jednej nogi i posadki. Jest efekt też tego ciosu prostego, krwawi nos Damiana Zorczykowskiego dość intensywnie.
A to na pewno będzie utrudniało oddychanie. Jest kolejna próba Zapięcia techniki, duszenia w wykonaniu Zorczykowskiego.
Jest to samo, co mówiłem w drugiej rundzie. Po dwóch, trzech minutach następuje ta chwila, w której Rutkowski już na 100% idzie po sprowadzenie, udaje mu się przewrócić i jest na ziemi w końcu utrzymany Zorczykowski. Naprawdę mocno obity ten nos zawodnika z Fight Club Łomża Janko z MMA.
Jest jak robot zaprogramowany, konsekwentny w swoich poczynaniach Daniel Rutkowski.
To jest właśnie taka typowa zapaśnicza praca w MMA, czyli nieustępliwość, ciągłe wgniatanie przeciwnika na ziemię i przypominanie o tym, że tutaj nie ma sekundy na odpoczynek. Tutaj ja jestem tak blisko ciebie, że będziesz czuł każdą sekundę mojej dominacji.
Kiedy nie wyprowadza uderzenie, Daniel Rutkowski błyskawicznie skleja się jak najbliżej Damiana Zorczykowskiego, dociąża go jak tylko może z całych sił, aby utrudnić mu wyjście z pozycji parterowej. Zaznacza w ten sposób swoją przewagę Rutek w kolejnej odsłonie walki.
Zapakowany do narożnika jest Zorczykowski, krwawi nos Łomżanina.
Starał się teraz przejść pozycję, minąć nogi. Daniel Rutkowski robi to po kilku sekundach skutecznie, ląduje w pozycji bocznej.
Jest też dosiad w końcu, 35 sekund, sporo czasu, rozpuszcza ręce Rutek, idzie po zwycięstwo, idzie po pas zawodnik z Radomia.
Jest już mocno rozbity Damian Zorczykowski, przerywa tę walkę Łukasz Bosacki. 20 kilka sekund do zakończenia trzeciego starcia, ale widać ogromny szacunek nawet po przyjęciu takich uderzeń.
Ależ to jest piękna chwila teraz. Rutek od razu po zakończeniu nawet nie zaczął się cieszyć ze zdobytego pasa, tylko spojrzał na swojego rywala, uśmiechnął się. W oczach widać było porozumienie obu zawodników. Teraz jeszcze krótka pogawędka.
Panie i panowie, zapraszamy już do klatki panią Małgorzatę Rubczyńską, dyrektor marketingu firmy Blachy Pruszyński oraz pana Tomasza Jackowicza.
I po raz kolejny Daniel Rutkowski potwierdza swoją sportową klasę, ale także zapaśnicze umiejętności, które pozwalają mu wygrywać pojedynki na zasadach MMA.
Za moment poprosimy o wręczenie pamiątkowego pucharu oraz mistrzowskiego pasa organizacji Babilon MMA.
Naprawdę dobra walka, godna starcia o pas i teraz świętuje ze swoimi
W drodze do ringu jest już też nasz mistrz olimpijski, doskonale znany z areny Babilon MMA, Szymon Kołecki z voucherem od firmy Crooks Different.
licznie zgromadzonymi w arenie Pruszków fanami Daniel Rutkowski. Miał na swojej szyi w przeszłości Daniel Rutkowski złoto Seniorów w 2014 roku w zapasach. Miał srebrny medal młodzieżowych Mistrzostw Polski w 2012. A teraz przyszedł czas na pierwsze wielkie trofeum w MMA. Jest już Krzysztof Skrzypek, jest sędzia Łukasz Bosacki.
Panie i panowie, sędzia Łukasz Bosacki przerwał to starcie po 4 minutach i 34 sekundach trzeciej rundy.
Posłuchajmy.
Starcie, które przez nokaut techniczny wygrywa i zostaje mistrzem organizacji Babilon MMA. Daniel Rutek Rutkowski!
A zatem drugi mistrz organizacji Babilon MMA, tak cieszy się czempion kategorii piórkowej Daniel Rutkowski, wciąż niepokonany w Babilon MMA, po raz czwarty zwycięża dziś.
Pamiątkowy puchar, pas mistrzowski oraz voucher od firmy Cuts Different wręczają pani Małgorzata Luszyńska, dyrektor marketingu Blachy Pruszyński oraz nasz mistrz olimpijski oraz zawodnik MMA Szymon Kołecki.
Do zielonego okienka przy swoim nazwisku dorzuca tytuł mistrza. Piękny moment na pewno dla Rutkowskiego, piękny dla wszystkich kibiców, którzy od lat jeżdżą za nim po całej Polsce. Nigdy ich nie brakuje na halach, zawsze wspierają swojego idola. No i teraz to będzie chyba dzisiaj ich wielkie święto. No Pruszków spać na pewno nie pójdzie. Dzisiaj wieczorem. Na środku klatkoringu jest już niezawodny Maciek Turski, z nim nowy mistrz organizacji Babilon MMA. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia Daniel Rutkowski.
Tak jest, jest z nami Daniel Rutkowski po raz kolejny w organizacji Babilon MMA, ale po raz pierwszy już z pasem mistrzowskim, upragnionym pasem mistrzowskim. Gratulacje!
Dziękuję bardzo, ale cudowny, ciężki, bardzo przyjemne uczucie mieć go na sobie.
Przed tym pojedynkiem mieliśmy okazję rozmawiać o walce z Damianem Zorczykowskim. Czy to jest odpowiedni rywal? Dzisiaj chyba Damian pokazał, że był godnym pretendentem do tego pojedynku.
Tak, powiedzmy jakieś tam ostatnie jego zrobienie wagi czy coś, naprawdę dał tak mocny show, że bardzo dziękuję ci, Damian.
Czymś byłeś zaskoczony w tym pojedynku, czy raczej plan wykonany w 100%, bo gdzieś konsekwentnie w tym samym momencie w każdej z rund szukałeś sprowadzenia walki do parteru, aby tam zaznaczać swoją przewagę?
Nie, ja chciałem pracować, chciałem robić różne sytuacje. Bardzo mocny prawy prosty i prawą nogę też mam mocną.
Daniel, jest pas mistrzowski na twoich biodrach, jest doping kibiców. Kiedy ponownie zobaczymy cię może w klatce już ponownie organizacji Babilon MMA?
Oczywiście chciałbym w klatce, bo troszkę ten ring przeszkadzał, ale będę walczył tak często, jak mi dadzą szansę. Oczywiście jak będzie zdrowie, będę próbował cały czas.
Drodzy Państwo, jeszcze raz ogromne gratulacje. Daniel Rutkowski, nowy mistrz organizacji Babilon MMA.